Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zostajemy prawdziwym ninją w Roblox. A więc pamiętajcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem. I oczywiście dziękuję wam za wbicie tych 200 subskrypcji na moim kanale. Lecimy po 300 subskrybentów i widzowie, pamiętajcie o łapeczce w górę i dzwoneczku. Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 60 łapeczek w górę, to zrobimy z mega kozackiej gry odcinek. Taką, mam jedną fajną grę też i sobie z niej nagramy, a my, aha, przechodzimy, widzowie, to obby. A to jest dopiero pierwszy poziom, widzowie, to jest dopiero pierwszy poziom. O, hop, hop, hop. Let's go, widzowie, przeszliśmy to. Teraz tu jakieś kamienie. Hop, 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 hop. Lecimy, widzowie, dalej. Tu są jakieś kolce. Okej, widzowie, przeszliśmy to. Lecimy dalej, aha. I tam, widzowie, ktoś spadł do tej lawy. Okej, widzowie. Teraz trzeba na tym... O! Ej, widzowie, w sumie po co skakać na tym, jak można na tym sobie poskakać? Teraz po shurikenach. Hop! Hop! Dobra, widzowie. Po shurikenach. I jesteśmy, widzowie. Lecimy oczywiście dalej. Oj, widzowie, tu jest jakiś bardzo zły most. Hop, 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 hop. Lecimy, widzowie. Szybciutko. Ło, aha, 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 aha. Fajnie, fajnie. Nie. Widzowie, co to było? Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Widzowie, dostaliśmy się tu na górę. I my byliśmy tam na dole, a teraz jesteśmy tu na górze. Musimy to przeskoczyć. Oj, widzowie, chyba czegoś dotknęliśmy, ale tak nam bardzo dobrze szło. Aha. Ty po co se oszukuje grę? No dobra. Też w sumie, widzowie, sobie grę oszukamy i tak poprzeskakujemy bokiem. Okej, lecimy teraz tutaj. I musimy przejść po jakichś talerzach. Iś, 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 iś.
Okej, widzowie. Wchodzimy dalej. Kolejny checkpoint. Musimy sobie skakać po tych tu. Hop, hop. Dobra, widzowie, lecimy. Przeszliśmy to, widzowie. O, teraz widzowie po jakichś bambusach. O nie, widzowie, niestety spadliśmy. Ktoś jest na 26 levelu. Da, widzowie, niestety znowu spadliśmy. Musimy przechodzić i wygrać, widzowie. Aha. Bardzo fajnie. Hop, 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 hop. Jest, widzowie, przeszliśmy tą grę. My tu mieliśmy wejść. Co? I chyba, widzowie, tak. Musimy przejść tą pustynię. Jakieś ruchome piaski, widzowie. Okej. Szybciutko skaczemy po tych czaszkach. Tu jakieś olbrzymy musiały umrzeć, że są takie duże czaszki. Oj, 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 widzowie. Lawa, a lawy nie lubimy. O, aha, widzowie. Fajnie. Aha, nie w ta strona, widzowie. Nie w tą stronę. Okej, widzowie, skaczemy tu. Teraz tu. I iś. Dobra, udało się. Iś. Udało się. I udało się, widzowie, dobra. Wspinaj się i wejdź do umysłu. Jakiego umysłu? Co? Wszedłeś do umysłu swojego...
Musisz szybko przeczytać.
Weszłeś do umysłu swojego dziecka, musimy się skupić i... Wszedłeś do umysłu swojego wewnętrznego dziecka, musimy się skupić i wrócić do... Aha, widzowie, czyli nie mogę dotykać tego. Podłogi, okej. Czyli to jest, widzowie, jeszcze jakieś inne obby, czyli musimy chyba po tych klockach. Tak, widzowie, musimy skakać po tych klockach. Hop, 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 hop. Teraz po tych puzzlach. Po tych świecących puzzlach. Hop. Hop. Aha, widzowie, musimy przejść przez ten pociąg. Hop. Hop, hop. Oj, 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 widzowie, no to spadliśmy niestety. Ale lecimy oczywiście szybciutko.
Hop, hop. Karty nie są dozwolone. Co? Aha, widzowie. Aha! Pułapka na myszy, okej. Czyli tu muszę iść, okej. Aha, ja myślałem, że ja mam na to skakać. Czyli widzowie się pomyliłem. Dobra, tak, tak, tak. <laughs> Moi widzowie, wpadłem na dwa aż. Na dwie pułapeczki. I to jest, widzowie, bardzo ciężkie. Nie da się tu wejść, okej. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobra, widzowie, udało nam się przejść teraz na jakichś serach. Nie możemy, widzowie, spaść do otchłani jako ninja. Szachy, widzowie. Aha. Widzowie, też bardzo lubię grać w szachy. To jest moja jedna z ulubionych planszówek. Ale widzę, że teraz szachy chcą mnie <laughs> pokonać. Okej, dobra. To się niech odsunie i przejdę se tu. Jak to się przesunie, to sobie tu przejdę. A skoczę. Aha, nie da się obok. Nie da się pomiędzy, widzowie, tego. Aha. Dobra, cyk, cyk. Aha, widzowie, fajnie. Dobra, widzowie, teraz lecimy to na speedrunie, nie zatrzymujemy się. Aha, jednak się zatrzymujemy, widzowie. Dobra, tu. Dobra, widzowie, jesteśmy na jakimś polu minowym i musimy omijać te miny. Musimy, widzowie, po tym przejść. I skoczyć na tą oponę. O nie, widzowie, wpadliśmy do błota. Okej, widzowie, wspinamy się na to i skaczemy na oponę. Udało nam się, widzowie. Na kolejną, kolejną, kolejną. Co? Aha, widzowie, mieliśmy na tamtą oponę wskoczyć. Czyli cyk, cyk, cyk. Dobra, widzowie, udało nam się. O nie, to są, widzowie, jakieś żołnierzyki. Wejść do portalu przez sobą. Co? Jakiego portalu? To był portal? Okej, widzowie. O nie, widzowie, oni chcą nam ściąć głowę. Ale my się tak łatwo nie damy. O nie! Ktoś tam strzela shurikenami do nas. Shurikenami do nas ktoś strzela.
Hop. Czy to, widzowie, jest już koniec? Czy to, widzowie, jest już koniec? Tak, widzowie, przeszliśmy całą mapę. Wbijajcie oczywiście na moje odcinki i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby być z moimi odcinkami na bieżąco. Ruszamy z nagrywaniem Robloxa. A więc pamiętajcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, aby być ze mną na bieżąco, a ja się z wami żegnam. Cześć!